Przewodnik stylu życia LCHF KETO. O tym będzie dzisiaj.
Co to w ogóle te skróty są? Wiemy, że niektórzy wiedzą, wiemy, że niektórzy nie wiedzą, ale dzisiaj wyjaśnimy, co to jest styl życia LCHF KETO i dlaczego jest tak niesamowicie ważny, istotny, jeżeli ktoś w ogóle chce długo żyć.
Teraz tylko na chwileczkę przerwiemy ten film, za chwilę go dokończycie, bo jest ważna informacja.
1 do 10 grudnia trwa akcja Czytając książkę spełniasz marzenia. Pamiętacie tą akcję Pijąc herbatę spełniasz marzenia? Zbieramy kasę na dzieciaki z domu dziecka
Od 1 do 10 grudnia przesyłka na terenie Polski naszej książki za darmo.
za darmo. A dlaczego taki prezent? A prezent dlatego, że od 1 do 10 grudnia trwa akcja Czytając książkę spełniasz marzenia. Pamiętacie tą akcję Pijąc herbatę spełniasz marzenia? To jest
To jest druga seria, można powiedzieć.
kolejna edycja, czyli tak, zbieramy kasę na dzieciaki z domu dziecka, będziemy kupować kursy językowe za granicą po to, żeby rozwijali się, poszerzali horyzonty.
Już pierwsze dzieciaki wyjechały na kursy za granicę. Już mamy zebrane 20 tysięcy, bo 20 tysięcy książek kupiliście, za co bardzo dziękujemy. A idą święta, więc to jest okazja, żeby kupić komuś prezent z dobrego serca.
Właśnie, jaki prezent, jak nie skarpetki i książkę kupić najbliższym, a to jest bardzo dobra okazja, bo powtarzam, od 1 do 10 grudnia przesyłka, wysyłka jest za 0 zł, więc
Na terenie Polski, a to jest jasny sygnał, ta książka wręczony pod choinkę w prezencie, że życzysz komuś pięknego życia i mówisz, że można pięknie żyć.
zachęcamy, weź udział w akcji Czytając książkę spełniasz marzenia, kupując książkę wspierasz dzieciaki z domu dziecka.
Złotówka z każdej książki.
Tak jest.
A ten przewodnik jest, to jest ważne, opracowany dla wszystkich opiekunów, ale także członków Akademii Zdrowia Metabolicznego, które tworzą się jak grzyby po deszczu w całej Polsce.
A to fajne, to są takie, można powiedzieć, grupy i miejsca spotkań, bo badania i dane mówią jasno, nie trzeba pacjenta dotknąć, zbadać i przepisać mu jakieś drogie leki, żeby pomóc mu w wyzdrowieniu. Trzeba umożliwić takiemu pacjentowi spotkanie się w społeczności, która mówi jednym niskowęglowodanowym głosem tak naprawdę.
I W kontekście piszemy ten przewodnik, czy przekazujemy do Akademii Zdrowia Metabolicznego takim, że jak piszemy w tym przewodniku, to oczywiste, że nie ma idealnego sposobu odżywiania dla każdego człowieka. Główną jednak zasadą konstruowania stylu życia powinno być cele, jakie chcemy osiągnąć poprzez zmianę, a przede wszystkim to, czy nam odpowiada dany styl życia i czy czujemy się bardziej szczęśliwi, spokojni po wdrożeniu tego stylu odżywiania, czy może chodzimy ciągle głodni, zestresowani, na przykład liczeniem kalorii, ważeniem produktów i uważaniem na to, co jemy.
Ale też bardzo ważny punkt i jakby założenia stylu życia, który rozpoczynasz, jest to, że ma moc wycofywania chorób metabolicznych albo zmniejszania ryzyka tych chorób metabolicznych. No bo samo wprowadzenie stylu życia po to, żeby schudnąć, no dobra, jest to jakiś argument, ale trzeba jednak zdawać sobie sprawę, że nie zawsze szczupła sylwetka gwarantuje Tobie zdrowie metaboliczne.
No to dlatego w tym przewodniku wymieniliśmy stany choroby, które zalecamy w tych sytuacjach stosować styl życia LCHF KETO.
O, to dobre.
Rekomendujemy taki sposób odżywiania, zwłaszcza osobom, które chcą zdrowo schudnąć, zdrowo, czyli bez ciągłego myślenia o jedzeniu, jego szykowania, liczenia i ważenia.
A tak naprawdę chudnięcie będzie procesem takim przy okazji zdrowienia metabolicznego.
Punkt drugi jest według mnie kluczowy. Chcą wycofać insulinooporność, nadciśnienie tętnicze, stłuszczenie wątroby i zespół policystycznych jajników.
I to jest prawdziwa plaga. Te trzy jednostki chorobowe, które niestety w systemie leczone są osobnymi lekami i uważane są za osobne jednostki chorobowe, przyczyną wspólną i wspólnym mianownikiem jest insulinooporność i trzeba jasno powiedzieć, że te choroby są wybitnie skutecznie reagują na obniżanie węglowodanów.
Dziwnie mam takie dyskomfort czuję, jeżeli słyszę, że niestety istnieje pewna tendencja do nazywania kobiet z zespołem policystycznych jajników cysterkami i powtarzania im, żeby się przyzwyczaiły do tego, że nigdy się z tego nie wyleczą. To jest bardzo złe podejście, tak samo jak nie można mówić cukrzykowi drugiego typu, że jest słodziakiem, tak samo nie jesteś cysterką i nigdy nie będziesz i nigdy nią nie byłaś.
Że jest słodziakiem.
To jest stan, który trzeba wycofać. Jedynym sposobem udokumentowanym i racjonalnym jest styl życia LCHF KETO. Idziemy dalej. Jeżeli chcesz się pozbyć refluksu, migren, ciągłych wahań nastroju związanych z drastycznymi wzrostami oraz spadkami poziomu glukozy we krwi. Jeżeli chcesz doprowadzić do remisji cukrzycy drugiego typu, bądź odwrócenia, to definicje są takie same, ale różne nazewnictwo. Jeżeli chcesz poprawić swoje zdrowie metaboliczne, to znaczy obniżyć poziom trójglicerydów, insuliny, hemoglobiny glikowanej, zwiększyć poziom HDL-u.
I rzeczywiście akurat w tej liście trójglicerydy zwracają uwagę, bo ja mam wrażenie, że Jeszcze nie za bardzo zaczęliśmy się bać trójglicerydów, dlatego że cały czas mówimy o tym LDL, o tym cholesterolu, kiedy tak naprawdę moc i jakość dowodów przesunęła się zdecydowanie w stronę trójglicerydów, czyli to trójglicerydy powinniśmy za wszelką cenę obniżać, a nie cholesterol, który jest potrzebny. To trójglicerydy mogą zrobić nam kuku, jeżeli chodzi o serduszko, puk puk. I to trójglicerydy wybitnie dobrze reagują na styl niskowęglowodanowy, czyli wybitnie uciekają i obniżają się pod wpływem obniżania węglowodanów.
No to kto tam, puk, puk, kto tam. Też jeżeli chcesz, to my, czuć energię na stałym poziomie i nie zasypiać po każdym posiłku, to ten styl życia jest dla Ciebie. Jeżeli chcesz się uwolnić od ciągłego jedzenia i myślenia o jedzeniu, to ten styl jest dla Ciebie. W kolejnej części tego przewodnika dla opiekunów i członków Akademii Zdrowia Metabolicznego opisujemy, odpowiadamy na pytania, co to jest styl życia LCHF i jak należy to rozumieć.
Samo LCHF to są skróty od takich kilku zdań low carb, czyli niskowęglowodanowego, high fat, wysokotłuszczowego i to są, można powiedzieć, że to jest tylko taka nazwa historyczna bardziej, ale to po naszemu byśmy przetłumaczyli w ten sposób. Low carb, higher protein, czyli niskowęglowodanowe i umiarkowanie białkowo. Tłuszczu się nie boimy, ale nie dorzucamy na siłę tłuszczu, tak jak kiedyś to robiono.
Dokładnie tak piszemy w tym poradniku, przewodniku. Sposób jedzenia ubogi w węglowodany, bogaty w dobrej jakości białko, dbający o tłuszcz. Ale też bardzo ważne jest to, że to tutaj chodzi o spożywanie wyłącznie prawdziwej, zdrowej, najlepiej lokalnej i świeżej żywności. Optymalnie oczywiście. Przestrzeganie pełnowartościowej diety bogatej w mięso, jaja, ryby, orzechy, zdrowe tłuszcze oraz dużo warzyw i niektóre owoce.
No tak.
No to w dalszej części też tłumaczymy Wam, czym są węglowodany i podkreślamy to, że ludzie nie potrzebują węglowodanów, aby przeżyć.
I to jest...
Zapotrzebowanie na węglowodany, pamiętasz ten czas, kiedy powtarzaliśmy, to wynosi 0. Nie dajcie się ściemnić tym, którzy twierdzą, że chociażby Wasz mózg potrzebuje 130 gram zewnętrznych węglowodanów. To nieprawda.
Tak, i oczywiście to nie chodzi o to, żeby redukować do zera węglowodany, tylko chodzi o uświadomienie sobie, w jakim matriksie żyjesz i że zalecanie 65% energii pod postacią węglowodanów jest totalnym matrixem i nie ma nic wspólnego z fizjologią, bo tak naprawdę nie jedząc w ogóle węglowodanów spokojnie sobie poradzisz w życiu, młody, zdrowy człowieku.
Czym jest tłuszcz?
Piszemy, wielu profesjonalistów jeszcze dzisiaj niestety jak mantrę powtarza swoim podopiecznym, że trzeba jeść nisko tłuszczowo, dając jasny sygnał na temat niestety swojej niewiedzy i osadzeniu w historycznych przekłamaniach. Tak pięknie.
No co ty,
Uważamy, że dziedzina diet i żywienia wymaga ciągłej edukacji, więc w żaden sposób nie próbujemy tych osób tłumaczyć, licząc na to, że w końcu zaczną zdobywać prawdziwą wiedzę.
czyli twierdzisz, że większość się myli, a my mamy rację?
Dokładnie, to tak jest, tak jest.
Aha, no dobra.
Tłuszcze są nieodzownym elementem diety, sprawiają, że jesteśmy syci na dłużej i pomagają rozwijać mózg i inne ważne narządy, nie mówiąc już o produkcji hormonów czy enzymów i witaminach rozpuszczalnych w tłuszczach.
Nasze mózgi po prostu muszą wyjść z tego schematu, który został nam wprogramowany przez ostatnie kilkadziesiąt lat, powtarzaniem w kółko za błędnymi, wręcz sfałszowanymi badaniami naukowymi, że tłuszcz zwierzęcy zabija i zatyka naczynia tętnicze, powodując śmierć.
Nie. Kłamcy.
No niestety widać w tych portalach A, B, C, Z, X, Y, zdrowie oraz różnego rodzaju poradniki sponsorowane głównie przez przemysł farmaceutyczny sprzedający leki obniżające cholesterol, że te banialuki nadal są powtarzane i powielane i w Twój mózg wprowadzane, więc zachęcamy do wyłączenia tych niewiarygodnych źródeł wiedzy.
Trup się ściele. I włączenia, zapraszamy też do włączenia testowania wiedzy na sobie i tutaj element jest taki w tym przewodniku, sprawdź na sobie. Jutro rano na śniadanie zamiast chleba lub płatków śniadaniowych, zjedz raczej jajka, bekon, kiełbaski, pomidory, pieczarki, szpinak itp. Wszystko smażone na zdrowym maśle, smalcu lub oleju kokosowym. Nie dodawaj węglowodanów i zobacz, jak długo będziesz pełny, pełna.
Właśnie, a to jest dobre. Testuj, sprawdzaj i przecież logiczne jest to, że jak coś sprawi Tobie przyjemność, samopoczucie lepsze i poczujesz się zdecydowanie lepiej, no to chyba nie wrócisz do tych takich rzeczy, które sprawiają, że jesteś bardziej senna, że chce Ci się cały czas jeść. No możesz wrócić, ale przeanalizuj, dlaczego wracasz do tamtego stylu życia.
No każda decyzja ma swoje konsekwencje. Możesz wszystko pod warunkiem, że wiesz, jakie będą konsekwencje i weźmiesz je na klatę. Nic nam przecież do tego to twoje życie. No i całego nie będziemy czytać przewodnika, on jest zarąbisty. Rekomendujemy, jeżeli chcecie otrzymać ten przewodnik w ładnej formie, no to zapiszcie się do swoich lokalnych Akademii Zdrowia Metabolicznego. Szukajcie na Facebooku, bo każda akademia ma swoją grupę na Facebooku założoną przez Radę Opiekunów tej akademii.
A to jest kciuk, walnijcie w kciuka i wspólnie Zainspirujmy i zmotywujmy społeczeństwo, społeczność do zmiany nawyków żywieniowych na niskowęglowodanowe, co przełoży się na zmniejszenie ryzyka cukrzycy, nadciśnienia, zawałów, udarów i wielu nowotworów.
Ding dong.
No, jest o co walczyć tak naprawdę i cieszymy się, że dzięki Wam, dzięki temu, co tutaj się dzieje i co urosło, czyli ta społeczność, którą jesteśmy i tworzymy wspólnie z Wami, naprawdę, naprawdę macie realny wpływ na nawyki żywieniowe Polaków.
Niestety przełoży się też to na mniejsze dochody producentów leków.
Co? A dobra, oni sobie poradzą, sprzedadzą jeden czy drugi samolot i sobie z tym poradzą.
Poradzą sobie. Napiszcie w komentarzu Akademia. To jest komentarz dzisiejszego dnia.
Napiszcie w komentarzu samolot.
Akademia.
Samolot. Samolot. Samolot.
Samolot.
Samolot. No samolotami.
Samolot.
My będziemy samolotami do Akademii latać.
A, no.
Będziemy samolotami latać i tyle.
Benz.
Czyli samolot i Akademia, a to jest kciuk, walnijcie w tego kciuka.
Mamy to. Było już.
Było już? Tą wiedzę rozprzestrzeniajmy dalej. No.
Skończ.